Hej, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik taki malutki haul plus testowanie rzeczy z haulu, czyli pokażę Wam tutaj kosmetyki, które kupiłam na stronce Dresslink. Linki do tych rzeczy znajdziecie na dole w opisie. Najpierw Wam tutaj pokażę, niektóre przetestujemy, bo po prostu niektóre nie mam za bardzo jak przetestować, a niektóre już testowałam. Więc od razu najpierw Wam szybko pokażę. Tutaj mam takie coś z Scholl, co szczerze mówiąc myślałam, że to będzie z rączką, a są to tylko takie wkłady, więc no niestety, ale nie wiem, może ja jestem jakaś dziwna, po prostu nie zauważyłam, że to są same wkłady, ale link macie w opisie. Tutaj coś, co już testowałam, czyli maseczka z Asevivi, nie wiem, czy tak się czyta, w każdym bądź razie oczyszczająca, jakaś tam odporów ona ma być. I podobno to jest bardzo dobra firma, dużo osób ją polecało, więc stwierdziłam, że sobie przetestuję. Tak ona wygląda. Taka jakby błotna, ale bardzo ładnie, naturalnie tak pachnie. Ona jest podobno 100% z naturalnych składników, więc testowałam ją wczoraj i naprawdę po użyciu jej twarz jest taka od razu gładsza, bardziej oczyszczona i rozświetlona, więc jest super. I będziemy testować również. Pierwsza rzecz to jest paletka. Paletka z 6 kolorami do konturowania i korektor. Szczerze powiedziawszy, myślałam, że to troszkę do czego innego służy. Znaczy, wiedziałam, że to służy do konturowania, ale myślałam, że to są na przykład róże, a to jest do rozświetlania, ale to chyba w sumie tak jest, tylko że to jest chyba jako korektor. Jeżeli chodzi o samo opakowanie, to jest bardzo porządnie zrobione, na magnesy, więc jest naprawdę super. Jest duże lustereczko, jak widzicie, i to nie jest takie lusterko takie jakby plastikowe, tylko to jest lusterko, w którym dobrze widać, jak się malujemy. I mamy tutaj chłodne odcienie i ciepłe odcienie, tak więc zaraz będziemy to testować również. Ja sobie chyba tego nie będę używać jako korektor, nie wiem. Będziemy robić Get Ready With Me ogólnie, więc pokazuję Wam kosmetyki, których będę używać, których zamówiłam. O swoich kosmetykach na razie mówić nie będę, których używam na co dzień, bo po prostu o tym najprawdopodobniej zrobię oddzielny filmik. I ostatnia rzecz to jest taka malutka paletka 10 cieni z Focallure. Ja mam akurat odcienie 02. Teraz otworzę, Wam pokażę. Ja już ją otwierałam, coś tam testowałam, ale to wiecie, tak szybko, więc to nie był w sumie taki test konkretny. Julka się coś tam nimi malowała. Jest taka bardzo, bardzo ona malutka, taka chyba niby naked. Jest plastikowa, ale dosyć taka porządna. Jak się otwiera, to w środku jest, ojejku, jest naprawdę śliczna. Ma tutaj parę matowych odcieni, bodajże 3 matowe, a reszta, chyba tylko 3 matowe, a reszta to są błyszczące. I to są naprawdę takie piękne kolory, do tego jest taka malutka pacynka, którą o dziwo się zdziwiłam, że się bardzo dobrze nakłada właśnie te cienie. Nie osypują się, więc zaraz będziemy testować. Jeszcze nie wiem, jaki zrobimy ten makijaż, ale tak. Jest tutaj też również lustereczko, moja lampa się odbija, więc pewnie nic nie widzicie.
I będziemy zaraz to również testować. I to były te rzeczy. I zabieramy się do makijażu. Standardowo najcięższa część, czyli zdjęcie okularów. Zacznę sobie od jakiegoś tam kremu, który sobie nałożę. Jak widzieliście, sprawdzałam pigmentację tego do konturowania i jest super. W większości. Te takie chyba, co mają służyć jako korektor, trochę nie za bardzo, więc no nie wiem. Ale jeżeli chodzi o te do konturowania, to jest pigmentacja naprawdę dobra. Tak samo jeżeli chodzi o cienie, to już zobaczycie na oku, nie pokazywałam Wam na dłoni. Pigmentacja jest naprawdę, naprawdę spoko. Dobra, krem niech mi się trochę wchłonie. Użyję sobie swój podkład, który używam zawsze. O Jezus. Mam nowy i mi się trochę wylewa. Znaczy, bo jest jeszcze pełny i problem. Będę nakładać tym pędzelkiem, co też Wam kiedyś pokazywałam z Dresslink. Ja nie używam bazy pod cienie, ponieważ takowej nie mam. Więc po prostu moją bazą, tak jakby pod cienie, jest podkład, do którego również cienie się przyklejają, więc jest ok. Teraz właśnie spróbujemy z tej paletki coś użyć. Skoro to jest contour and concealer, to może concealer coś spróbujemy, czyli mi się wydaje, że to jest coś z tych. Więc pewnie o ten, bo ten będzie pewnie mega pomarańczowy. Może to jest pewnie do rozświetlenia, tak mi się wydaje, to do konturowania to jest ten taki korektor, no. Więc spróbujemy na jakieś tam niedoskonałości. Szczerze mówiąc, podkład mi wszystko zakrył. Znaczy nie było za bardzo co zakrywać. Szczerość, znaczy skromność. Ale można spróbować, czy to jakkolwiek kryje. Mimo że ma dobrą pigmentację, to jeżeli chodzi o krycie, to chyba się to nie nada do krycia. Do jakichś tam mniejszych może i tak, ale no i tyle z takich większych rzeczy do zakrycia. I teraz nie wiem, czy mam to nakładać na puder, czy pod puder. Bo to jest takie miękkie jakby, więc nie wiem. Najpierw zrobię sobie to takie popularne teraz rozświetlenie pod oczami, specjalnie do rozświetlacza, którymś z tych, najprawdopodobniej z tym, bo to pewnie będzie za jasne. I zrobię sobie to gąbeczką, więc nałożę sobie na gąbeczkę. Jak widzicie, jest pigmentacja, jest. Mega dużo, nie będę tego walić, bo to jest w sumie test. Ja się tak normalnie nie maluję, tak nie tapetuję się. Zresztą jak się maluję, to odświętnie. Nie no, ostatnio tak częściej trochę. Czy nie będę wyglądać jakbym jakieś plamy miała białe.
Dobra, to się głównie pod oczy daje, żeby rozświetlacz ładnie leżał. Teraz będziemy robić konturowanie. Teraz o ten ma większą pigmentację na dole. Źle już trochę zrobiłam, bo powinnam najpierw to uklepać pudrem, ale że puder mam transparentny, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to teraz uczynić. Oczywiście bardzo duża ilość mi się wysypała. Ja mam puder ryżowy, więc on jest fajny naprawdę. Nakładam go takim pędzelkiem, który również zamawiałam z tamtych stron, takich zagranicznych, zresztą pokazywałam w haulu. One już myte były parę razy i wszystko z nimi w porządku. Mogę zrobić body makeup challenge, czyli takich typowych instagramowych dziewczyn, ale to jest dosłownie tapeta na ryju mówiąc. Więc mogę w sumie spróbować, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo nie jestem doświadczona w makijażach, niestety. Dobra, teraz możemy użyć tego do konturowania. I nie widać mojego pędzelka. A nie, dobra, to jest ten, co zawsze używam. Ja Boże, jestem bardzo chyba blada. Nie wiem, dobra. Próbujemy robić o tym na dole. Dobra, nakładamy. Ja mam nadzieję, że sobie plam nie porobię. Ale jak się okazuje... O nie, w aparacie to wygląda jak jedna wielka plama, ale w realu to nie widać tego bardzo. W lusterku. No jak się dobrze rozblenduje, to jest naprawdę, naprawdę ładne. Tylko widzę, że aparat mi to bardzo wszystko tutaj podkreśla i wyostrza, bo ja w lusterku, szczerze mówiąc, nie widzę tego, a też nie nagrywam przy bardzo naturalnym świetle, bo mam też lampę. Druga strona, przy której mniej się zawsze staram, bo jakoś, ja wiem, ciężej mi jest tam malować. Tak, rozświetlacz prasowany, którego używam zawsze. I jak go nakładam, jeżeli chodzi o twarz, to jak już chcę go nałożyć na twarz, to nie nakładam go pędzelkiem, tylko żeby był większy efekt, ładniejszy, to nakładam sobie na paluszek. Pięknie, o tak. Ten jest bardzo błyszczący. To jest w ogóle, jakby ktoś pytał, z Wibo Diamond Illuminator. I sobie wtedy go wklepuję. Jest ładniejszy efekt niż pędzelkiem. Może teraz tego bardzo nie widać, ale ja tutaj w lusterku widzę. Dobra, nie będziemy przesadzać. Teraz zróbmy brwi, bo ja zawsze chodzę z założenia, że lepiej zrobić najpierw brwi, bo jak się zrobi mocne cienie, to z brwiami się nie powinno przesadzać, dlatego najpierw powinnam robić brwi. Zresztą moje brwi i tak z reguły są bardzo ciemne, więc raczej nie powinnam ich malować, ale po prostu lubią. Pomalowane brwi równa się piękne brwi. Dobra, teraz przejdźmy do głównej części, czyli do tego małego, pięknego cudeńka, czyli do paletki. I teraz zastanawiam się, czy, bo tutaj są takie piękny bordowy jest, Złoty, chyba zrobię taki, nie wiem, no to będzie na próbę, więc ma prawo mi w każdym razie nie wyjść. Spróbuję zrobić tą sobie pacynką małą, bo ją się po prostu najlepiej wklepuje, te cienie akurat. Sobie nałożę. Najpierw ten tutaj najjaśniejszy w kąciku. Oczywiście później sama rozświetlacz tutaj dodam. Dobra, jak przyciągam całą powiekę, to wezmę dużym pędzlem, który również był z tych stronek takich zagranicznych. Nie hejtujcie moich technik malowania się, bo ja po prostu nie jestem w tym doświadczona. Nie maluję się od 5 lat. Maluję się od może roku niecałego i to nie zawsze jak mi się chce, więc tak. Dalej może użyję tego bordowego, tak dam na środek. On jest ładny, mi się wydaje. Tego błyszczącego bordowego. Widać go? Widać go tutaj. Jak możecie zauważyć, pigmentacja jest całkiem ok. Tylko że to już pacynka do tego nie za bardzo, ale pigmentacja jest spoko. Więc jak na razie sobie tylko po prostu go położę tutaj. A rozblendowywać już będę tym pędzelkiem. Jezus, nie będzie piękny smoky ani nic, przykro mi bardzo, ale nie jestem czym doświadczona, to jest tylko i wyłącznie test. Chociaż stwierdzam, że wyszło mi naprawdę bardzo ładnie. A tym jaśniejszym złotym mogę tutaj z przodu nałożyć go. Tym najjaśniejszym. I na koniec tam czarny. To pewnie mi zepsuje wszystko, ale trudno. Tak troszkę w załamanie wejdą. <laughs> Geniusz. No dobra, może wezmę inny pędzel. Taki bardziej skośny. Chociaż nie ukrywam, że makijaż mi się podoba. Teraz w wewnętrznym kąciku dam rozświetlacz, który dawałam tutaj. Użyję takiego pędzelka bardzo zbitego, po prostu będzie on najlepiej wyklepywał. To już pięknie po prostu rozświetli oczko. Niestety w kreski się nie będę bawić, bo nie umiem robić kresek, tym bardziej może dlatego, że nie mam eyelinera. Znaczy mam, ale on jest taki, nie za bardzo się nadaje. I powrócę do tych cieni na chwilkę, żeby zrobić dolną powiekę, chociaż kawałeczek. Jeszcze rozświetlenie pod łuk brwiowy, żeby to pięknie wyglądało. To ja już po prostu się czuję, jakbym w jakiejś tapecie była. O. Jak trzeba, to aparat nie pokazuje. Jak nie trzeba, to Ech. Teraz rzęski. Używam tej maskary co zawsze. Pokazywam w haulu jakoś, więc od razu sobie pomaluję. Gotowe. Usta zostawiam, bo ja zwykle ust nie maluję, bo za jakieś 15 minut pewnie będę coś piła czy jadła, więc i tak mi się to zmyje i po prostu mi się to nie kalkuluje. A więc za chwilę Wam przybliżę na moje oczka. No i nie wiem, czy wyszło mi to pięknie, ale wydaje mi się, że jest ładne. Rozświetlenie też jest ok. Teraz pewnie tego nie dostrzegacie, bo jest pod złym kątem, ale tak, więc cienie są naprawdę fajne, mają pigment i ogólnie fajnie się sprawują. Ten do konturowania, paletka również jest ok. Test uważam za udany. Ok, i to już wszystko, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, mam nadzieję, że makijaż Wam się podobał, mam nadzieję, że docenicie to, że w ogóle zrobiłam taki makijaż, bo nie jestem w tym po prostu doświadczona i pewnie nie powinnam się za to nawet zabierać. Ale mam nadzieję, że mimo to <laughs> film Wam się spodobał. Linki do rzeczy, które pokazałam, znajdziecie w opisie na dole. Jak widzicie, kosmetyki są naprawdę spoko, więc... a nie są drogie, więc naprawdę okej. Jeżeli Wam się filmik spodobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wejdźcie na mojego Instagrama, zaobserwujcie mnie tam, jeżeli chcecie, na mojego Snapchata, żeby być ze mną na bieżąco, na co dzień, na bloga i widzimy się już w kolejnym filmiku. Pa, pa!